Podróżujących z małymi dziećmi lub potrzebujących wsparcia prosimy o zgłoszenie się do obsługi przy stanowisku. Prosimy o samodzielne zeskanowanie karty pokładowej przy użyciu czytnika. Dziękujemy i życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Ladies and gentlemen, we kindly invite you to board the LOT Polish Airlines and Star Alliance flight to Warsaw. Please proceed to gate 3 now. LOT Business Class, LOT Premium Economy passengers.